Przed nami długa prosta w Głogoczowie, 95 na tempomacie, co powinno dać nam 90 według GPS-a. I za chwilkę zobaczymy, jakie zużycie mamy. I zużycie 14,4. Powtórzymy przejazd w drugą stronę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I jedziemy w przeciwnym kierunku. 95 na tempomacie to jest naprawdę 90. 91 pokaże auto średnią prawdopodobnie. Tak to wygląda. I zaraz powinien być pierwszy odczyt. I zobaczymy, jak to wygląda. I 14,4, czyli tu zużycie przy 90 to jest 14,4, co daje nam zasięg troszkę ponad 400 km. Natomiast można ten zasięg jeszcze by troszkę wydłużyć, gdyby jechać na przykład za jakąś ciężarówką. Wtedy mamy mniejsze zużycie, mniejsze opory aerodynamiczne i myślę, że w takim trybie, oczywiście w warunkach idealnych, można przejechać około 450 km z prędkością 90 na godzinę.